Cześć, witam was bardzo serdecznie w 34 ciekawostkach o Ekko. Ekko to 16-latek zamieszkujący slumsy Zaun. Głosu w polskiej wersji językowej udzielił mu Maciej Dybowski. Prace nad Ekko rozpoczęto zaraz po wydaniu Kalisty i trwały one 8 miesięcy. Tak naprawdę Ekko to tylko przezwisko, którym posługują się jego znajomi. Prawdziwe imię bohatera nie jest znane. Wiadomość o ujawnieniu Ekko wyciekła na forum 4chan wraz z informacją o reworku Gangplanka. Wynalazki, jakimi posługuje się Ekko, to napęd zero i czasowstrzymywacz. Stworzył je metodą prób i błędów. Jako że jest perfekcjonistą, to cofanie czasu pozwala mu na poprawę wszystkich błędów, jakie popełnia. Każde cofnięcie czasu postarza Ekko, na przykład gdyby cofnął czas 200 razy w ciągu 30 sekund, to byłby starszy o godzinę i 40 minut. Broń Ekko jest sekundnikiem wieży zegarowej z Piltover. Wskazówka ta świeci w ciemnościach i ma nawet ciągle rzymskie oznaczenie 12. Napęd zero jest zasilany pokruszonym kryształem o nieznanych właściwościach. Dodatkowo wynalazek jest stworzony przy użyciu technologii Hextech i często psuje się, co widać podczas żartu Ekko. Ekko dzieli styl ubioru razem z Jinx i Vi. Jego naszyjnik jest podobny do części z rękawicy Vi. Napęd zero oraz malunek na twarzy Ekko jest wzorowany klepsydrą. Rodzice Ekko pracują w jednej z licznych fabryk w Zaun i bardzo rzadko są w domu. Ściana z malunkami na trailerze postaci przedstawia Jinx i Vi. Gogle z trailera należą do 12-letniego Ayuny, chłopca, który został zabity w komiksie przedstawiającym Ekko. Wcześniej wspomniana rzymska dwunastka z jego broni oznacza, że był sierotą, tak samo jak Vi i Jinx z podobnymi oznaczeniami. Ekko tak naprawdę nigdy nie umiera w grze. Gdy pada ostatni cios w jego stronę, to napęd zero przenosi go w czasie z powrotem do bazy. Drugą postacią, która nie umiera, jest Zed. Ulti Ekko we wczesnych fazach tworzenia cofało wszystkich o 8 sekund na całej mapie, za wyjątkiem martwych jednostek. Ulti zapamiętywało wszystko, od pozycji aż po stan zdrowia i many. Inna wersja ulta natomiast cofała Ekko do pozycji przeciwnego bohatera sprzed 4 sekund. Jego Q było na początku czymś w stylu granatu dymnego lub błyskowego. Zabójca z komiksu Ekko jest inspirowany niemieckim filmem o tytule M z 1931 roku. Zauniański cyborg, z jakim walczył Ekko, ma na imię Vigilnaut. Ekko gardzi Jayce'em, Ezrealem i Caitlyn. Twierdzi on także, że Piltover nie jest jedynym rozwojowym miastem i jest dumny z życia w Zaun.
Nie żywi on urazy do Zileana, choć zamieszkuje on Piltover. Jednak Zilean może być zaniepokojony, jak Ekko wykorzystuje swoje wynalazki do zakrzywiania czasu. Ekko jest też obserwowany przez Barda. Nie cierpi on także doktora Mundo, Singeda i Wiktora, dlatego że są ucieleśnieniem zła w Zaun. Bohater zawsze chciał dać Urgotowi swój wynalazek, by przywrócić jego dawną formę. Ekko miał zwierzaka, szczura o imieniu Ogryzek lub Mr. Tails w angielskiej wersji językowej. Twitch przypomina mu tego szczura. Ekko zawsze chciał dotknąć Zaka, żeby zbadać substancję, z jakiej jest zrobiony. Rumble i Heimerdinger to yordle, dla których Ekko ma duży szacunek za ich wynalazki. Ekko jednak nigdy nie spotkał żadnego yordla i wie o ich istnieniu jedynie z opowieści. Ekko był zakochany w Jinx, zanim zaczęła gadać ze swoimi broniami. Aktualnie podkochuje się w Jannie. Klasyczny Ekko przypomina dzieciaka z gry Bastion, a jego broń jedną z broni pochodzącą z gry Transistor. Obie te gry stworzyła ta sama firma. Tajemniczy kod za plecami klasycznego Ekko przypomina język kosmitów z Futuramy. Ekko z Piaskowej Burzy jest nawiązaniem do gry Prince of Persia. Licealista Ekko jest nawiązaniem do południowo-koreańskiego uniformu szkół wyższych. Project Ekko przedstawia alternatywną formę postaci, gdzie został cybernetycznie zmodyfikowany. Na splash arcie widać sylwetki Zeda i Mastera Yi. Trailer Ekko jest zapętlony. Zaczyna się od cofnięcia czasu do początku walki i kończy się także cofnięciem całej sceny do początku walki. Na koniec zostawiam was z kilkoma grafikami z wczesnych prac nad Ekko. Jeśli ten film wam się spodobał, to pamiętajcie o zostawieniu kciuka w górę. Dzięki za obejrzenie i na razie.
If you can't make the most out of any given moment, then you don't deserve a single extra second.